Gdzie trzech koron szczyt sięga niebios mur, już od wieków ród flisaków strzeże polskich gór. Każdy flisak znów swoją łódkę pcha, chleb w Dunajcu, wiarę w sercu, szczęście w domu ma.
Są to łodzie wypracowane tylko u nas przez lata w Pieninach na spływie przełomem Dunajca. Składa się ona z pięciu niezależnych elementów, które są montowane za każdym razem przed spływem, rozmontowywane po spływie. Bezpieczeństwo i praktyczność tej łodzi polega na tym, że nawet przy założeniu, że popełnimy błąd, wpłyniemy na kamień, to pęknie jeden element, a cztery bezpiecznie zniosą nas do Szczawnicy.
Gdzie Dunajca prąd niesie łódek sznur, a na każdej gości pełno jest flisaków dwóch.
No, trasa spływu ma 18 kilometrów. Dawniej z Czorsztyna, jak był spływ, trasa miała 24 kilometry. Ludzie sobie niektórzy mylą, że my stąd się wziął spływ ze spływu drzewa. To nie jest prawda. Przewóz łodziami flisackimi wziął się od łodzi rybackich.
Historia spływu, notowana historia spływu liczy już ponad 180 lat. Od 1832 roku, gdzie spływ jest rejestrowany, a w formie zorganizowanej od 1934 roku jako stowarzyszenie.
Każdy flisak znów swoją łódkę pcha, chleb w Dunajcu, wiarę w sercu, szczęście w domu ma.
Sam Dunajec jest rzeką, że tak powiem, bezpieczną dla nas, dla flisaków. Jest to rzeka górska, typowo górska rzeka, wiadomo, z dużymi spadkami na krótkich odcinkach. Także trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że bywa niebezpieczna. Warto tu przyjechać przede wszystkim dla krajobrazu, dla widoków, dla ciszy, spokoju, która tutaj jest, piękna, folkloru miejscowego.
Będzie jar, będzie jar, będą łódce kosić, a my se będziemy szałeleckie nosić, a my se będziemy szałeleckie nosić.